Hej, siemaneczko, moje kochane mordeczki, z tej strony oczywiście Patryk Taksi Z R T Malinowski, witam was serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Mordeczki moje kochane, słuchajcie, e, zaczynamy dzisiaj nowy sezon zarówno w Brawl Stars, jak i w Clash Royale, słuchajcie, i stąd jest moja e, mega, mega prośba, słuchajcie, abyście e, wpadali często na streamki oraz odcinki. E, w tym miesiącu będzie dziesięć odcinków, e, ten jest pierwszy, a więc słuchajcie, zostało jeszcze dziewięć i reszta, słuchajcie, dni to będą streamy. Rozpiskę znajdziecie też na moim fanpage'u, więc zapraszam. Ale, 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 zanim zaczniemy, mordeczki kochane, słuchajcie, e, chciałbym was zapytać i e, chciałbym was prosić, żeby dużo, jak najwięcej osób, słuchajcie, dało znać, czy będziecie, słuchajcie, siódmego i ósmego marca w Katowicach, słuchajcie, w Spodku e, na mistrzostwach w Brawl Stars. Jak wiecie, słuchajcie, I M został odwołany przez koronawirusa, ale niestety, słuchajcie, e, znaczy niestety, e, na szczęście właściwie e, mistrzostwa Brawl Stars jeszcze nie zostały odwołane i mam nadzieję, cichą nadzieję, że, słuchajcie, nie będą. Dajcie znać, słuchajcie, ile osób z was tam będzie, jeżeli chcecie, mogę tam, słuchajcie, wpaść, e, no i będziemy się po prostu bawić, słuchajcie, szaleć, krzyczeć i tak dalej, i tak dalej. Dajcie tylko po prostu znać, czy będziecie, bo jeżeli będzie mało osób, no to też nie ma sensu e, dla mnie tam jechać, mimo że wiem, że będzie fajnie. E, słuchajcie, jeszcze zanim zaczniemy, zapraszam was serdecznie na G dwa A z kodzikiem Z R T, mordeczki, pamiętajcie o tej współpracy, że możecie tam znaleźć zarąbiste giereczki w zarąbistych cenach. No i możemy zaczynać. Jezusie, prawie się zapowietrzyłem, gościu. Dobra, startujemy, bach! E, Okej, mordeczki, moje kochane, słuchajcie, jeszcze jest taka e, delikatna informacja dla osób, które nie wchodzą często na Clash Royale oraz Brawl Stars. E, w tych grach, słuchajcie, już nie tracicie e, pięćdziesiąt procent swoich uzyskanych pucharków na koniec sezonu, a tracicie dwadzieścia pięć procent, czyli słuchajcie, jedną czwartą. Dzięki temu, słuchajcie, będzie teraz łatwiej e, o wyższą rangę. Także zachęcam do grania, słuchajcie, ja na przykład wróciłem do Clash Royale, już mówiłem wam o tym, słuchajcie, bardzo fajnie mi się teraz gra. Wczoraj, słuchajcie, na live kupiliśmy też e, Pass Royala, e, więc e, no, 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 no co, mordeczki, no fajnie się gra, naprawdę, przyjemnie się gra. E, słuchajcie, trzeba będzie e, zrobić challenge urodzinowy, ponieważ, słuchajcie, właśnie w tym momencie e, obchodzi, obchodzi Clash Royale już dwudzie-, e, czwarte urodziny. Czwarte, dobrze mówię, one chyba wyszło w dwa tysiące szesnastym, więc jeżeli dobrze mówię, to czwarte, ale jeżeli nie, to możecie, pamiętajcie, mnie poprawić e, w komentarzach. Dobra, moje kochane mordeczki, słuchajcie, została mi jedna bandytka, którą chcę teraz jak najszybciej e, zdobyć. Została też wprowadzona nowa karta. A właśnie, a propos, słuchajcie, moich aspiracji na, e, na ten najbliższy sezon, słuchajcie, chciałbym wbić sześć tysięcy trzysta pucharków. Jakie mam szanse, słuchajcie, na to? Jeszcze nie wiem, aczkolwiek Ultimate Championa, słuchajcie, nie mam szans zdobyć. Myślę, że Royal Championa jeszcze nie, nie z tym deckiem. E, a więc niedługo, słuchajcie, będziemy, będziemy też zmieniać deck, ale myślę, że Grand Champion jest naprawdę do zrobienia, tym bardziej, że w najbliższą sobotę, jeżeli nie pojedziemy, Na, jeżeli, słuchajcie, nie pojedziemy do e, Katowic, no to będzie, słuchajcie, e, będzie też, e, słuchajcie, przedłużany stream, na którym będziemy mieli po prostu dużo czasu, żeby sobie e, grać. Dobrze, ktoś tu chce dołączyć do klanu, pięć trzysta, spoko gościu, zapraszamy. Przypominam, że jeżeli chcecie dołączyć do mnie do klanu, możecie to zrobić, musicie tylko e, wbić po prostu e, pięć tysięcy trzysta pucharków, e, no i właściwie to tyle, nie? Nie jest to wcale nic trudnego, więc zapraszam wszystkich. E, dobra, e, okej, poszedł requestik, teraz zrobimy tak, e, friend request sobie odbierzemy. E, no i tak, e, słuchajcie, mamy dwieście tysięcy golda, tak jak mówię, sto tysięcy na razie trzymam na bandytkę. Legendary, o, to może być dobre, to słuchajcie, może być dobre, podoba mi się to, Legendary Ladies Draft Challenge. Dobra, zobaczymy, na czym będzie polegał, e, ale to jeszcze spokojnie e, na najbliższych odcineczkach. Dobra, zagrajmy sobie, słuchajcie, z dwa trzy meczyki, e, zobaczycie, jak mi idzie, słuchajcie, w Clash Royale po tej przerwie. E, gram też bez muzyki na razie, bo... E, a nie, właściwie to muzyczka jednak jest. Jest muzyczka? Tak, jest muzyczka. Tak, tak, dobra. Super, okej. No, no to koleżka z trzynastym levelem. Poczekamy, niech tu rzuci. Ta nowa arena, słuchajcie, strasznie mnie tiltuje, nie wiem jak was. E, słuchajcie, ona jeszcze tutaj miała coś takiego, że się ruszała. Teraz chyba się nie rusza, nie wiem dlaczego. E, ale słuchajcie, no nie, nie podoba mi się ta kol- kolor tej areny, no, no jest taki... Jest taki zbyt słodziutki, mordeczki. Zbyt słodziutki, naprawdę nie podoba mi się. E, nie wiem jak wam, słuchajcie, nie wiem jak innym osobom. Mi się po prostu, e, no, no, no średnio podoba. Bardzo ładnie zagrał tym Fishermanem. E, trzeba będzie go troszeczkę przykontrować teraz. No Fisherman jest dobrą kartą, kontruje naprawdę sporo rzeczy. E, no miejmy nadzieję, że nas tutaj koleżka za bardzo nie poreza. E, no i dodatkowo jeszcze spowalnia skurczybyk. Okej, zrobimy tak. No i musimy atakować, mordeczki. Myślę, że nie ma wyboru. Tutaj musi być atak mocny na tą stronę. Dobra, dobra, okej. Okej, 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 okej. Spuścimy jeszcze tutaj, żeby za mocno nas nie przyatakował ten, ten. No i znowu, słuchajcie, i znowu jest e, atak na, e, na tego, huh. Cwaniaczek, cwaniaczek, będzie, słuchajcie, nam kombinował i będzie mocno mi kontrował e, moje zagrania właśnie tym Fishermanem. Mam nadzieję, że e, nie aż za mocno. Dobrze. Najgorsze jest to, że on może jeszcze złapać w powietrzu, nie? No to jest straszna lipka moim zdaniem. Dobra, zrobimy tak. Następnie, słuchajcie, chyba Mega Knightcik tutaj musi polecieć. No nie ma innej opcji, żeby koleżka nam tutaj yy, zwariował. Uuu, la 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 la, o, o fuck.
No kochani, jestem troszeczkę zaskoczony. Nie powiem, że no delikatnie mówiąc, to mnie zaskoczył koleżka w tym momencie, w tej chwili. Dobrze, uff, dobrze, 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 okej. No i teraz, moje kochane mordeczki, mamy dużo eliksirku, którego możemy sobie wykorzystać. E, znowu poleci Fisherman, to było zrozumiałe akurat. E, no, ale tego już mi nie masz prawa zdjąć, koleżko. Dobra, e, i musimy teraz mocniej przyatakować po prostu. E, spróbujemy go jeszcze tutaj, o, w ten sposób. Dobrze, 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 no okej, zobaczmy teraz, co się będzie działo. E, Fishermanik, okej. Zgasimy w ten sposób, mam nadzieję, że się uda wszystko tak jak należy. Wieżyczka mi niestety padła. Dobra, spróbujemy tak. Shit, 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 chyba nie zdążę, moje kochane mordeczki. Chociaż może raz, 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 zrób to, zrób to, zrób to! Jaj, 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 ten zapik jeszcze pod koniec. No nic, koleżka, słuchajcie, był silniejszy, trudno się mówi. E, słuchajcie, są też generalnie e, organizowane turnieje przez, słuchajcie, e, na przykład Połpa i tak dalej, gdzie do, e, możecie zyskać e, fajne emotki. Ja niestety, słuchajcie, z programu twórców zostałem wyrzucony, słuchajcie, z prostego powodu. W ogóle to był dla mnie szok e, i też muszę wam e, ogólnie o tym opowiedzieć. Mordeczki, słuchajcie, byłem w programie twórców Supercell i zostałem wyrzucony za to, że, słuchajcie, e, wrzuciłem klip Libido. E, no, mordeczki, słuchajcie, jestem osobą, która się nie zmienia za pieniądze, e, chyba że, e, znaczy za pieniądze. Nic mi nie oferowano nawet e, w zamian, słuchajcie, zostałem tak naprawdę przed rozpoczęciem e, współpracy już wyrzucony. E, ponadto, słuchajcie, przeklinanie na live, no słuchajcie, sorry, ale sorry Supercell, no. Niestety nie będziemy współpracować, szkoda, że zostałem, e, słuchajcie, wyrzucony. E, trudno, lecimy dalej, słuchajcie, robimy swoje. Dobra, e, słuchajcie, e, na razie zostawiamy Clashyka, lecimy na Brawl Stars, bo tam też są rzeczy do zrobienia. Okej, moje kochane mordeczki, jestem w tym momencie na e, Brawl Stars i w tym sezonie, słuchajcie, chciałbym zrobić osiemnaście tysięcy pucharków. Niestety, słuchajcie, do końca sezonu zostało pięć dni i czternaście godzin, co będzie raczej ciężkie do zrobienia, chyba że w sobotę na przedłużonym streamie będziemy ostro cisnąć. No ale zobaczymy, słuchajcie, w poniedziałek jest koniec sezonu. Czy się uda? Zobaczymy, ale słuchajcie, muszę w końcu te osiemnaście tysięcy zrobić, bo wiem, że już tak mówię od tylu sezonów, że w końcu to zrobię, że to jest po prostu masakra. Miałem teraz dłuższą przerwę od yy, Brawl Stars, ponieważ moje kochane mordeczki pochłonął mnie Clash Royale na chwilę. Chcę też, słuchajcie, zrobić jakąś nową gierkę na kanale, jeszcze nie wiem dokładnie, co to będzie, ale na pewno, słuchajcie, dowiecie się o tym e, wkrótce. Dobra, e, mamy koleżkę, który gra tutaj Darylkiem i on mnie będzie troszeczkę tiltował, ale to nic. Generalnie... Uuu, bi, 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 bi. Aj.
Auć, ty, no ładnie tym swoim żądłem ku kurczę napiernicza tutaj ziomeczek. Dobra.
Watch it, nerd!
Wo, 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 wo. Dobrze, dobrze, atakuj go, bardzo ładnie. O, no to był akurat przypadek. Źle się odbiło, masakra. Masakra.
Hey, show some respect!
Dobra.
Brilliant, B B!
Dobra, zostało czterech zadymiarzy, musimy troszeczkę uważać. Okej, jeden jest tutaj. O. Będzie tam przy końcu chyba w takim razie. No kurczę, ty... A, jest! Widziałem go, cwaniaczka, widziałem go. No musimy poczekać, musimy poczekać, nie ma innej opcji. O! To jest chyba momencik, w którym możemy go zniszczyć, albo tego. Fuck! Łobofecie, kurczę, trafił mnie, ale Pokémon. Dobra, moje kochane mordeczki, słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Znacie moje plany, zapraszam was serdecznie na streamy, słuchajcie, będzie naprawdę ostra, e, ostra zadymka. Do zobaczyska, widzimy się, mordeczki, no i mam nadzieję, że będzie was jak najwięcej. Życzę samym, samych sukcesów w tym sezonie i przypominam, dajcie znać, e, czy będziecie z siódmego i ósmego marca w Katowicach. Do zobaczyska, trzymajcie się, moje kochane mordeczki, siemanko, bang!